Proszę Państwa, w sprawie o podział majątku wspólnego małżonków zdecydowanie warto się dogadać. Ja wracam właśnie z negocjacji, gdzie ustaliliśmy podział, że jedna osoba spłaca drugą za konkretną kwotę, plus jest podział jeszcze kosztów kredytu. W niektórych przypadkach zdecydowanie jest to korzystniejsza opcja niż wszczynanie postępowania sądowego, dlatego że jest zdecydowanie mniej kosztowna. Odpadają koszty prowadzenia samego postępowania, koszty opinii biegłych, ewentualnie jakichś poprawek do tych opinii, może być drugi biegły. To są naprawdę niemałe pieniądze. W związku z powyższym czasami warto zawrzeć ugodę i zakończyć sprawę. Także dzisiaj nam to się udało. Chodziło o przedmiotem strony miały, mają dalej dom. I teraz ustaliliśmy dokładnie wartość tego domu, dlatego że i w tym momencie podział dotyczy wartości realnej, za którą można sprzedać. Tak? Były konsultacje oczywiście z Biurem Pośrednictwa Nieruchomości, było porównanie ofert i w przypadku, to jest, to jest taka opcja, która nie istnieje w przypadku wszczęcia postępowania, dlatego że w postępowaniu o podział majątku jest opcja albo spłaty dla, na rzecz jednej ze stron i przejęcia na własność nieruchomości bądź reszty majątku, bądź też sprzedaż komornicza, a ta jest po znacznie niższych cenach. Więc czasami warto sobie skalkulować, obliczyć, jakie będą koszty postępowania całego, w całości, w tym biegłych, jak można, jakie są, natomiast jakie są koszty ugodowego załatwienia sprawy i doliczenia tego kredytu i notariusza. Zatem, proszę Państwa, wiemy, że w sprawach rozwodowych jest mnóstwo emocji, natomiast najlepsze decyzje podejmuje się wtedy, kiedy myślimy racjonalnie, na zimno, więc to jest na pewno opcja do przeanalizowania. I my w naszej kancelarii też prowadzimy takie skuteczne negocjacje, bo chcemy, aby klient był zadowolony i dzięki temu po prostu jest usatysfakcjonowany i mamy, mamy po prostu klientów, którzy do nas wracają, bo wiedzą, że korzystnie dla nich, efektywnie załatwiamy sprawę. I tym optymistycznym akcentem życzę miłego weekendu, bo ja już jestem właśnie po pracy i teraz mm, e, majowe, majowe mm, powietrze i majowy dzień. Mm, będę korzystać z tego majowego dnia, więc dziękuję i e, do zobaczenia po weekendzie.